Cześć Wam, zegarkomaniacy! Okres komunijny zbliża się wielkimi krokami. Warto zatem pomyśleć o uwiecznieniu tak ważnego dnia za sprawą wyjątkowego prezentu. Przedstawiamy zatem propozycje niezwykłych modeli czasomierzy dostępnych w salonach Time Trend oraz w sklepie internetowym timetrend.pl, które doskonale sprawdzą się jako niezapomniany upominek. Nasz przegląd rozpoczniemy od niezwykłych nowości od marki G-Shock. Dostępne w wariantach zarówno męskich oraz damskich modele zegarków G-Shock z linii Octagon to doskonały wybór na prezent komunijny. Ich ultraodporność na wstrząsy sprawia, że są idealnym towarzyszem dla młodych użytkowników, którzy prowadzą aktywny tryb życia, a także dla tych, którzy cenią sobie połączenie nowoczesności z klasyką. Zegarki wyróżniają się wymiennym systemem pasków, co pozwala na łatwą kustomizację i dostosowanie do osobistego stylu. Wariant tone on tone z różnymi kontrastującymi odcieniami tego samego koloru zapewnia czytelność i zachowuje monochromatyczny charakter. Minimalistyczny, ale zwracający uwagę design doskonale komponuje się chociażby z różnymi typami sneakersów, co jest idealne dla młodych osób, które chcą wyglądać modnie. Co więcej, zegarki z tej serii są wykonane z biożywicy, czyli tworzywa pozyskiwanego z naturalnych odpadów takich jak resztki kawy czy kukurydzy. Jest to ważny aspekt ekologiczny, który podkreśla zaangażowanie marki G-Shock w dbałość o środowisko naturalne. Nie tylko dodaje to wartości samego produktu, ale również uczy młodego pokolenia dbałości o naszą planetę. Garett Activity 2 od polskiej marki Garett to eleganckie i funkcjonalne urządzenie, które jest idealne dla osób aktywnych i dbających o zdrowie. Posiada wyświetlacz AMOLED o przekątnej 1,78 cala z funkcją Always on Display. Zapewniają stałe podświetlenie tarczy nawet w trybie zablokowanym. W zestawie znajduje się bransoleta i pasek, co umożliwia dostosowanie zegarka do różnych okazji, od oficjalnych wyjść po codzienną aktywność. Dzięki kompatybilności Bluetooth z telefonem smartwatch umożliwia prowadzenie rozmów i odbieranie powiadomień. Wyposażony jest w funkcje biometryczne takie jak ciągły pomiar tętna i saturacji, ciśnieniomierz oraz monitorowanie cyklu miesięcznego. Oferuje aż 100 trybów sportowych, które pozwalają na dostosowanie monitoringu organizmu do różnorodnych aktywności fizycznych. Wartą uwagi jest wbudowana funkcja SOS, która może okazać się nieoceniona w sytuacji zagrożenia, a długa żywotność baterii, pozwalająca na 7 dni pracy na jednym ładowaniu, zapewnia mniejszą częstotliwość ładowania. Smartwatch Garett GRC Activity 2 będzie doskonałym wyborem dla tych, którzy cenią sobie kontrolę nad aktywnością i zdrowiem oraz styl i nowoczesność.
Smartwatch Vector Smart VCTR 3505SR to elegancki, funkcjonalny gadżet, który będzie idealnym prezentem komunijnym. Jego okrągła koperta o grubości 11,5 mm i szerokości 40 mm nadaje mu klasyczny wygląd, a wodoszczelność IP67 zapewnia ochronę przed wodą i kurzem. Dodatkowy pasek w zestawie pozwala na personalizację zegarka, a jego ultralekkość, zaledwie 32 gramy, sprawia, że jest niemal nieodczuwalny na nadgarstku. Zegarek wyposażony jest w ekran AMOLED, który oferuje świetną jakość obrazu i oszczędność energii. Funkcje takie jak pulsometr, krokomierz, monitorowanie snu, sterowanie muzyką, pomiar ciśnienia krwi, powiadomienia z aplikacji czy monitorowanie natlenienia krwi czynią go nie tylko stylowym dodatkiem, ale również praktycznym narzędziem wspierającym zdrowy tryb życia. Model Connect, dostępny w 5 wariantach kolorystycznych, umożliwia łatwe połączenia z aplikacją, otwierając przed użytkownikiem szeroką paletę możliwości. Dzięki połączeniom Bluetooth zegarek pozwala na prowadzenie połączeń głosowych i odbieranie powiadomień, co jest szczególnie przydatne, gdy telefon jest poza zasięgiem. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Po więcej propozycji upominków komunijnych zapraszam do salonów stacjonarnych oraz sklepu internetowego timetrend.pl. W tym wyjątkowym dniu sprawdźcie prezent, który młoda osoba zapamięta na lata. Do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!